Siemano, z tej strony MKS FANG i w dzisiejszym odcinku sorry, że była taka przerwa, ponieważ tak i mam nowe konto na YouTubie, mam nowy kanał i gram dzisiaj z Mikołajem, który tak biega dookoła. I ma słuchawki, chłop.
Ja jestem chyba.
No to fajnie.
Jak najwięcej około
Ej, a nie możesz dołączyć? Ty, chłopie.
Co? Ja?
No ty. No ty! Widzisz tego banana? Jak? O, join the game. O, jestem. O, coin. A gdzie on jest? Gdzie on jest? O kurczę, widzę. No nie chcę go widzieć. Tylko
Ale no patrz, ja sobie chilluję bombę.
Kto? No to fajnie sobie chilluję bombę.
Otworzył się. Dobra, ja zbieram pieniądze.
Na nowy gaming room?
Nie.
A.
To grze. Masz. Dobra, idziemy do wyjścia.
Kampienie be like. Dobra, uciekam do wyjścia.
A nie!
Jednak nie uciekam do wyjścia. Że banan jest totalnym hamem lamusem. Największym i kampi pod wejście. A jednak nie jest hamem lamusem największym. No i dobrze. Dobra! Let's go. A czym się robiło ten? Kropką? O, kropka.
Dobra, idzie.
I przeżyłem, a ty?
Ja też.
Rzeczywiście.
O, zdobyłem coś. Orange Sugar. What?
Co orange jugle? Po co dostaję jakieś orange jugle?
Nie, poczekaj, poczekaj, patrz. Ja ci wyślę screena. Patrz.
Ale gdzie?
No
Dobra. Bo nie wiem, czy mogę pokazać na odcinku.
No to zostawię.
Ale ja mam też telefon obok siebie, Escape.
A, to dobrze. Co jest? Czemu ja dostałem pierwszą postać?
O, bo to pomarańcza dostałeś i koniczynkę jakąś śmieszną. O, jestem bananem.
Co, serio?
No. Jestem czarny, znaczy co? Nie, nie jestem rasistą, ale jestem czarny.
Rasista nie na odcinku. Kto jest bananem?
No ja jestem <laughs> bananem, chłopie.
Serio?
Tak. Jeden... O, ty kurde, zobaczymy, czy tak łatwo.
Ale mamy teraz taką zasadę, żeby się...
Nie, bo ja ciebie chcę zjeść. Chłopie, ja jem osobę, bo jestem kamperem, największym chamem. A ja ciebie zaraz zjem, chłopie. No. Jak ja ją zjadłem? Ej, co? A. Siema, osoba. Ale ją dziabnąłem. 2, 8, 3, 7. Co? Ja ciebie nie ugryzłem? Co jest? Idę ciebie zjeść.
Ale poczekaj, poczekaj, dogadajmy się.
XD, ja złapałem osobę, która kampi w miejscu. I właśnie ją jem. +1. Zjadłem osobę.
Widziałem to. Nie, proszę, poczekaj! Haha! Nie! Kurde. Zaraz cię.
Siema, bambiczku. Ja ciebie chyba pożeram już, czy nie? W tym momencie ciebie pożeram.
Nie, no zostaw mnie!
Ale nie, nie do ciebie mówię. Kidosku.
Nie, no zostaw mnie!
A nic, ja ciebie nie dotykam, chłopie.
Ale zostaw mnie, no.
No nie, nie zostawię cię. Czekaj, mogę bardziej oddalić kamerę? Nie mogę bardziej oddalić. Ty, Bella Kill. Jakaś śmieszna Bella Kill mi wysyła zaproszenie do znajomych.
Powiem ci tyle, łatwo z tobą
No nie wiem, czy tak łatwo ze mną.
Czekam na
No bo kampisz.
Kampisz? Zgadłem? No to nie zgadłem.
Próbuję się zblokować.
A ja próbuję pożreć osobę. I mi to nie wychodzi. Nie dojdziesz tam. Nie wierzę w to. Nie do ciebie. Ja walę. A dobra, zjadłem ją i tak. Znaczy co? Ja nic nie powiedziałem. O, Kidosek 229 kampiący przy wyjściu. Tak. Nie, ale chłop co kampi przy wyjściu. Najgorzej, bo ten boost jest taki szybki jak banan. I jesteś ty jedna osoba.
No to zostaw,
Nie.
proszę nie zostawiać.
Nie mam psychy ciebie zostawić. O, jedna minuta.
Jedynie mi się 20 zł to jest
Ja wiem. Nie masz tyle pieniędzy, chłopie. Nie masz tyle pieniędzy, chłopie. Dobra. Ale zlamiliście w tym momencie, bo ja was pożeram. Co?
Ja chciałam się zbudować.
Bez kitu. <laughs> Na jeden raz ją zjadłem. A jest jeszcze jakaś inna. O kurde. Chłopiec, wszystkich zjadłem, oprócz ciebie. Gdzie jesteś? Oprócz ciebie. Tak. Dobra, jaką można tą... <gasps> Czy ja widzę rybę śmietnika? Jaką rybę? Ogórka śmietnika? Jezu, czemu ja powiedziałem ogórka śmietnika? To jest przecież banan. Ty, chłopie, będę wiedźmą. A można to kupić, czy to jest za darmo? Ja pierdzie.
Ja jestem Edelweissem.
Zasługę. Escape. Albo może banana sprint. Jakiś... Nie. Escape, escape. Dobra, let's go. Można na LOL tutaj wejść? Jestem bananem. A jednak nie.
Nie jest.
Wiem. O, to jest fajna mapa. Ja lubię tą mapę. Ciastko mam na plecach.
Ja się zapewne, że się pytałem, czy ciasto masz No u mnie zdenerwował ci się lamusem.
Co? Aha, XD. No to fajne ciało.
O kurde.
Co?
Mam się kawałek ciasta.
Ja jestem człowiekiem.
Jestem bogaty. Chowaj się proszę.
Co? O kur...
Chodź, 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 wróć się, wróć się.
Nie, bo banan jest...
Idziemy odłożyć ciasto.
Ja idę odłożyć ciasto. A jednak nie idę odłożyć ciasto? Dobra, pójdę odłożyć ciasto.
No kolejny dwa kawałki, nie, to jest takie kawałki.
Jeszcze tam w kuchni chyba coś leżało.
Jeszcze ziobro leży.
Chłopie, dwa kawałki tam zostały chyba. Czy tam trzy może?
Jezu.
Co to za dzieci? No ludzie.
Kurde.
Odsuń się, dziecko. Dobrze, Jezus Maria. O, ciasto! O ty chamie. To prawda, jesteś plażą. To prawda, bo jesteś plażą. Rzeczywiście ostatnie ciasto. O kurde! No ja też właśnie jestem za blisko banana. O nie, on mnie użarł, ham.
Ale słyszę.
I co teraz, bananku? Śmieszny. Nie wiesz, gdzie jestem. Oj, nie wiesz, nie wiesz. Chłopcu nawet banana nie postawił. Śmieszny jest. Ten banan mnie minął. Ja. Siema. Ła! Co jest? On mnie nie zauważył. On przeszedł obok mnie. O.
Nie, zobacz.
<clears throat> A mnie. On przeszedł obok mnie, chłopie. Chłopie, on przeszedł obok mnie! Przeszedł obok mnie. Mnie nie zauważył. On przeszedł obok mnie! Ja pierdziu. A, co się stanęło?
<laughs> Bez kitu. Dobra. Jestem kozakiem. Sinkiewicz jakiś śmieszny?
O kurde.
Sinkiewicz. Kurde, banan mnie goni. I co teraz?
Ale ja zapraszam sobie tylko
Gdzie jesteś? W kuchni? Uhuhu! Let's go! Z chłopem. To wcale nie tak, że... 12 minut. Po tej rundzie będę kończył. Żeby nie mieć tak długiego materiału i żeby nie był nudny. No mówię, jeszcze jedną rundę. A dawaj dalej Survive the Killer albo jakieś coś innego. Banan Mar. Czyli za 5 minut. Zależy jak szybko ugramy tą gierkę. I nie, dawaj invention. W sensie co? Infekcja. Co? O nie, infekcja jest. Ja sobie żartowałem. I ja pierdziu. Nie, lepiej.
Dobra, jestem jaki. Nie jestem bananem.
Nie jestem bananem.
Ale to znaczy chyba infekcja, czy...
Jest infekcja. Ej, gdzie jest ciasto?
No to ja
Gdzie jest ciasto? Gdzie jest ciasto?
Nie.
O kurde, obok mnie jest mega blisko banan. Ale naprawdę? Ty chcesz być ten?
Esa?
Jesteś bananem.
Tak?
I ja nie wierzę. No bo jakiś banan jest obok mnie.
Jeśli chciałabym, to to. Pytanie, gdzie jest?
Zależy, w jakim pokoju jesteś.
Jestem na dole.
A, czyli to ty nie jesteś obok mnie. Okej. To chill.
A, czyli jesteś na górze.
No właśnie <laughs> jestem na dole.
No kolejna piosenka.
No właśnie widzę i co mnie niepokoi.
Nie chcę zostawać też
No niestety tak.
Ja poczekaj, to gadajmy się.
Nie chcę kampić, ale też nie chcę kampić i dlatego będę kampił.
Chodź tu, chodź tu. Nie mogę dogonić ziomka.
Ale mam kampę, chłopie, nie masz psychy mnie nawet znaleźć.
Nie masz psychy. O nie, dostałem tylko <laughs> 7 bananów. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy.
Nie, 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 nie.
I żaden, że ja stoję i się nie ruszam. Żaden banan nie przyszedł obok mnie. <laughs> I co, już jesteś? Nie ma. Kurde, jakiś banan ciągle obok mnie chodzi. Coś... Jakiś jest obok mnie na 100%. Mi się tak trzęsie ekran, chłopie. A wy nie macie na to wizji? W sensie, że nie widać mnie? Nie, to by było zbyt S. To by było zbyt łatwe.
Poczekaj, ale powiedz, gdzie jesteś, bo zabiję cię.
W pokoju <laughs> jestem. Żadnego banana obok mnie nie ma. Żadnego. Jest tak biało.
A poczekaj, ty jesteś na górze czy na dole? Podpowiedź.
Na górnym dole. Bez kitu jestem na górnym dole. O nie! Coś do mnie idzie. Ja. Nie, zjadł mnie. Byłem w szafie. Byłem w tym takim pokoju dla dzieci. Dobra, to by było na tyle tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. I tak. Zaczekaj, gdzie ty jesteś? Chodź. Mixon, pożegnaj się. Czy ty jesteś łysy? A nie, to nie ty. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś? Nie macie tu. Ej, ale naprawdę gdzie ty jesteś? Czekaj, co? Gdzie? Ale chodź na chwilę. Zobacz, ja wygrałem 172 razy. Nie wiem, co się dzieje. Dobra. To było na tyle tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nara. Nie, nie, znaczy co? Nara.